Ponieważ muszę wspomnieć o odwróconej osmozie, która ludziom zabiera życie. Jeżeli macie jeszcze filtr z odwróconą osmozą, to jak najszybciej wyrzućcie go do śmietnika. Jeżeli chcecie żyć, nie chcecie mieć odwapnienia. I jeżeli ktoś twierdzi, że do wody po odwróconej osmozie wsypie sól kłodawską czy cokolwiek innego, to robi wam jeszcze większą tragedię na zdrowiu. Dlatego, że jeżeli zbadacie sól kłodawską w laboratorium Hamiltona, ja prowadzę takie badania. Hamilton to jest jedyne w Polsce laboratorium, które możecie próbki żywności, wody zbadać i te wyniki są, mogę z tym do Stanów Zjednoczonych pojechać, pokazać i oni powiedzą, rzeczywiście pana urządzenie dobrze działa. A niedawno jeden człowiek z Gdyni przeprowadził na własny koszt badania wody przed i po, wydał 20 tysięcy złotych, bo mi do końca nie wierzy, że to urządzenie tak działa, tak czyści wodę. Czyści w cudzysłowie, z tego co złe. Z glifosatu, antybiotyków, hormonów. Moi drodzy, jeżeli myślicie, że woda kranowa, nie mówię tutaj, ale mieszkacie na przykład w mieście i ona spełnia normy, warunki. Jakieś spełnia, ale jakbyście zbadali tą wodę, co tam w niej jest, ile jest antybiotyków, ile jest hormonów, ile jest glifosatu, ile jest środków antykoncepcyjnych.
Kału.
Escherichia coli, bakterie kałowe, to już jest szczegół. To jest naprawdę szczegół. Cała Gdynia nie miała pół roku temu przez 2 tygodnie wody. Ujęcie zostało skażone, rury wymieniali. No, w mediach wszędzie trąbili. Ludzie 2 tygodnie nie mieli żadnej, żadnej wody. I właśnie ten znajomy, który mieszka w Gdyni, przetestował potem tą wodę, którą puścili przed i po jonidorze. I on stwierdził, pokazał mi taki plik, ja mówię, panie, próbka wody taka kosztuje 50 zł, 500 zł, ja to robiłem. Próbki. Ja wydałem 8 tysięcy na badania moich urządzeń, a on poszedł już na całość. No i przed był kadm, ołów. Skąd kadm i ołów w wodzie wodociągowej, prawda? Azbest. No rury azbestowe jeszcze są. Także to nie jest filtr, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Tu nie chodzi o to, żeby wodę filtrować i mieć czystą, tak jak tu. Proszę pamiętać o tym, że to jest woda czysta, jest wodą martwą. Człowiek nie może pić wody czystej, bo ona nic w sobie nie ma. Człowiek musi pić wodę, która ma, uwaga, sód, potas, wapń i magnez. Tak. To, że ja się pozbyłem wszystkich chorób nieuleczalnych, No to wiadomo. I ja jako inżynier zacząłem się zastanawiać, ale jak to działa? Czyli wróciłem do czasów w studiu, do zgłębiania fizyki kwantowej, żeby to, co zaszło, te procesy, które u mnie zaszły, żeby naukowo to wytłumaczyć. To, co mówię, to jest nasze zdrowie i życie. Jak ktoś to zrozumie, to będzie już wszystko wiedział. W nas krążą cały czas elektrony. Wszystko, co się w naszym ciele dzieje, to jest przekazywanie energii. Oczywiście musimy pić krzem, mamy strukturę krzemową. Komputer jest zrobiony na wzór ciała człowieka. Przekazywanie informacji to jest krzem. Czyli my mamy krzem. I dlatego elektrony przechodzą. Jak ktoś by nie miał krzemu, to nie żyje. Powiedzmy sobie od razu. Łączy. I teraz uwaga, coś ciekawe. Czy tlen jest dla człowieka pożyteczny czy szkodliwy?
W samej postaci nie.
Tlen jest oksydantem, utleniaczem.
Ale sam tlen?
Sam tlen. Tlen jest utleniaczem. Tlen powoduje, że umieramy. Sam tlen. Oddychanie tlenem zabija.
Tak.
Chlor, tlen, ozon też jest utleniaczem. Tylko że robiłem pracę na temat ozonu. Ozon jest najbardziej pożytecznym utleniaczem, bo działa krótko i potem powstaje woda. Jak pada, jest burza, pada deszcz. Co się z trawą dzieje po takim ulewnym deszczu? Rośnie czy nie rośnie?
Rośnie.
Nie, to jest bardzo ulewny deszcz, to nawet
Rośnie, bo to jest żywa woda i ma ozon, który chwilowo zabija wirusy, bakterie. Zabija. Wirus nie żyje. Wirus to jest martwe białko, ale mówi się, że zabija. Dobra. Tlen, wodór łączy się, uczono nas w podstawówce, 105 stopni ma. Kąt. To też jest do końca nieprawda. Bo jeżeli przyłożyłem do tego silne pole elektromagnetyczne, a są miejsca energetyczne na Ziemi, w których my się zupełnie inaczej czujemy. Tu jesteśmy w miejscu bardzo dobrze energetycznym. Dom kopułowy to ma sam w sobie. Jakbyśmy tamtą dziurkę otworzyli,
I tak ma, no.
to byśmy taką energię, ja na Kaszubach, tam gdzie mieszkam w Żukowie, to kolega też ma dom kopułowy, to ja myślałem, że mnie z krzesłem tam <laughs> tego świetlika wyrwie, taka energia. I teraz chcę powiedzieć chwilę o wodzie kwantowej. Co to takiego jest? Zwykła woda może nam dodać energii lub zabrać, a woda kwantowa daje nam energię życia, czyli bezpośrednio energię słońca. Ale żeby elektron przeskoczył z pierwszej orbity na drugiej, to musi być tak zwany stan wzbudzony, czyli elektron musi uzyskać energię. Posłuchajcie. To, że elektron musi uzyskać energię, żeby mieć stan wzbudzony, to wyobraźmy sobie, że w naszym organizmie nie mamy energii, Co trzeba zrobić, żeby te elektrony zyskały w naszym ciele energię? I teraz powoli odpowiadam. To jest podstawa zdrowia i życia. Elektronoujemność jest to zdolność atomów w cząsteczkach do przyciągania elektronów do siebie. Przyciąganie, czyli tak, mamy te składniki naszego ciała i teraz pytanie, czy one przyciągają tą energię ze słońca, czy wyrzucają nam z organizmu? I tu jest gwóźdź programu. Cząsteczki wody tak wyglądają w wodzie kranowej. Nieuporządkowany ruch. Lód ma postać heksagonalną, tak? Lód. No i teraz zadam kolejne pytanie, bo w internecie jest mnóstwo mądrości i mówią, że trzeba wodę mrozić. Po co trzeba wodę mrozić? Co mówią mędrcy internetowi?
Że niby się strukturyzuje.
Strukturalna się robi woda.
No właśnie, no nie ma większej bzdury.
No, mi się też.
Woda strukturalna nie istnieje z wyjątkiem naszego ciała. Człowiek ma w sobie tylko, człowiek, zwierzęta mają wodę strukturalną.
A owoce?
Owoce też mają wodę strukturalną, ale to też zależy. To jest, mogą mieć, arbuz na przykład ma, który mi pomógł wyjść z nowotworu w Libanie i w Syrii.
Nie wszystkie.
Przez 2 tygodnie pozbyłem się raka krtani, dzięki ciecierzycy, humusowi i... Ale to w drugiej części więcej powiem, bo arbuz jest wodą żywą. Arbuz jest bombą witaminową. Jest tak zwana skala ORAC się pisze, czyta się ORAC, w której są opisane antyoksydanty. Na przykład w 100 gramach cynamon ma, jest taka skala, 267 556.
Mhm.
Cynamon. Aronia. A miałem zaszczyt poznać królową polskiej aronii, profesor Iwonę Wawer z Warszawy, tu jesteśmy. To jest kobieta, która rozsławiła polską aronię na całym świecie. Aronia ma 16 tysięcy. Cynamon, przypominam, 267
Tysięcy?
tysięcy, aronia 16 tysięcy, fasola 13, malina 6 tysięcy, jabłko, które dzięki pektynom 5900, czekolada gorzka 3000, to tak z ciekawości, antyoksydanty.
Mhm.
Arbuz, ale uwaga, tu jest oszustwo. Arbuz ma 142, ale oni podali w 100 gramach suchej masy, a przecież arbuz się składa z wody, więc to jest, no ale na suchą masę przeliczyli.
Mhm.
Brokuły 1300, uwaga, przyprawy.
Papryka 17 tysięcy, więc super. Bazylia 4800, chili mielone 23 tysiące, czyli dużo. Majeranek 27, tego warto dawać 27 tysięcy.
Tysięcy.
Mięta 13, tymianek 27. Czyli uwaga, te przyprawy dają nam więcej energii życia niż to, co nam jest polecane w internecie. Lód to jest martwa woda. Mrożona woda jest martwa. Nie ma żadnej energii kinetycznej. Cząsteczki tracą energię. Jak ochładzamy wodę, to tracą energię. Jeżeli wodę z kranu zamrażamy, to woda nigdy nie zamarznie w 100%. Dlaczego? Bo na dnie zostaje tak zwany deuter, ciężka woda, D2O2. To jest deuter. Więc ludzie, którzy sobie mrozili wodę i to się odmrażali, to pili, to oni pili ciężką wodę. Czyli znowu sobie zrobili <laughs> w drugą stronę. I takich absurdów jest tak dużo co chwilę. Dlatego proszę nie wierzyć w bajki internetowe.